Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Od razu zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Was lachst du dort oben? Tam się śmieje kolega z coś. Ok, w każdym razie dzisiaj betonujemy. Subskrybujcie mój kanał, jeśli macie ochotę na to. Będzie tego więcej, coraz więcej. Kanał się rozwija. Dzisiaj betonujemy i parę jeszcze innych rzeczy będziemy robić, bo beton chyba dopiero coś koło obiadu przyjedzie. Także zobaczymy. A tak to wygląda tutaj od góry. Dozbrajamy jeszcze te ściany, bo tutaj trzeba w tych fugach ten kosz zbrojeniowy upchać. Jest ciasno, bo ściana ma tylko 20 cm, z czego tutaj ta przestrzeń to ma 7-8 cm. Ale ktoś to na papierku sobie wymyślił, a my musimy się teraz tym męczyć. O, tak to wygląda w narożniku mniej więcej. Co przeszkadza, trzeba obciąć. Rusztowanie ustawione, tak to wygląda. Wczoraj też już pokazywałem, jak wygląda nasze rusztowanie. Z tej strony nic nie dajemy, bo na chwilę się po prostu nie opłaca. Nie jest tego tutaj tak aż dużo. Jakby była większa budowa, to owszem. Dobra, ja teraz koledze pomogę, bo się tutaj męczy. Bo widzicie, jak to wszystko później pasuje. Na rysunku jest tak, że to ma wejść, a w rzeczywistości w ogóle nie chce wejść. Uda? Azym. Geht gar nicht. No i tak to wygląda, zobaczcie. I tak jest w sumie za każdym razem. Tylko coś trzeba tutaj włożyć, a to wcale nie chce wejść. O, proszę, proszę, proszę. Jak się popieści, to wszystko się zmieści. No i proszę, profesjonalnie. Jednak, a jednak.
Guck mal hier wegen dieser Seite. Guck mal da, wo ist diese.
Ja.
Keine Chance.
Keine chance, ja. Tak jak mówisz, nie ma szans, żeby tam jeszcze z tamtej strony coś wyszło. Okej, działamy dalej. A teraz, żeby było bezpiecznie, musimy ustawić takie schody sobie. Mamy takie specjalne schody budowlane, do tego jeszcze przyjdzie tutaj poręcz. Ustawiamy je, żeby po prostu było wygodnie wchodzić. No i też dlatego, że jak przyjedzie kontrola, coś takiego jak u nas w Polsce BHP, żeby się do nas nie przyrąbali, to ustawiamy, żeby było bezpiecznie. Jeśli budujemy dom jednorodzinny, zazwyczaj to nie ma dużego wpływu, nie musimy za dużo fisiować, ale jeśli już jest jakaś hala przemysłowa, no to wtedy trzeba bardziej uważać na takich kontrolerów. Ja pracuję tutaj Ja pracuję tutaj już lat 15, to kontrolę na budowie może mieliśmy z 5-6 razy. Także aż tak źle nie jest, ale jak przyjadą, to mogą przyfasolić, nie? Cześć kochanie, Klaffenbach jest jeszcze zamknięty. Jakbyś się tam pchała, to chyba lepiej nie jedź, bo rano przynajmniej było zamknięte, mieli otworzyć, ale nie jest otwarte. Zobaczymy, kiedy otworzą. Miłego dnia Ci życzę, pa. A my jedziemy na Lago. Ciapaty właśnie poszedł do sklepu coś kupić. Dobra, to narka, trzymaj się. A my jedziemy właśnie na bazę przywieźć parę rzeczy. Brakuje nam trochę. Palety, klej i parę innych drobiazgów. Teraz jesteśmy na takim wielkim tutaj składowisku u nas. To jest też z naszej firmy, gdzie mamy różnego rodzaju tłuczeń. Tam z oddali widać, teraz tutaj wyrzucaliśmy na przykład pady drewniane. To takie wszystkie różne rzeczy. O, taki tłuczeń z dachówki, z cegły. Różnego rodzaju, jak to się nazywa, Rindmulch. To taka kora. Po polsku nawet nie wiem, jak to się nazywa. Kora, którą się usypuje pod drzewkami. I takie inne rzeczy. O, dookoła widać. Jakieś gałęzie. Dobra, my jedziemy załadować to, co musimy załadować. Teraz jesteśmy z drugiej strony i muszę rozładować te schody z auta. Po czym muszę pierw ściągnąć na paletę u góry, gdzie są schody na palecie ułożone. To mamy wszystko ładnie pod dachem zadaszone. Materiały budowlane różnego kalibru. Ok, ja muszę niestety wózkiem jeździć. Drewniane rozładowaliśmy, a potrzebujemy teraz metalowe. Metalowe są lepsze, specjalne, ze stopniami antypoślizgowymi. Drewniane wiadomo, jak namokną, a już są wiekowe. Można się nieźle wypier. No tak wyglądają te schody. Stopnie. Do tego jest jeszcze poręcz tutaj na dole. Można wziąć dwie, ale jedna normalnie wystarczy. Ok, tam ładujemy. Kolega jeszcze szuka deski szalunkowe. Potrzebujemy także dwie. I tak tutaj dołożyliśmy brakujące deski szalunkowe, żebyśmy mogli tutaj chodzić sobie swobodnie. Teraz Wam pokażę, jak wyglądają schody.
Schody tak żeśmy ustawili. Można dać poręcze z dwóch stron, ale z jednej strony w sumie wystarczy. Nie jesteśmy małymi dziećmi, chyba nikt nie spadnie. No, to teraz musimy jeszcze tutaj dołożyć te łaty, zanim zaczniemy betonować. Tutaj widzicie, to odstaje. Tutaj kolega zaciął już łaty. Włożymy te łaty tutaj tak na ścisk. One są troszkę dłuższe, żeby było dobre rozprężenie. I będziemy betonować za niedługo. Nie wiem, o której przyjedzie beton. Zanim jednak przyjedzie beton, tutaj mamy takie sztangi. Tu mamy takie coś. To się przykręca do ściany. Taki trawers, nie wiem jak to nazwać. W każdym bądź razie uchwyt do poręczy. Takie coś przykręcamy. Kiedyś na jakimś filmie przykręcałem to też do schodów. Używamy tego w sumie wszędzie, tylko takie mamy. Więc dookoła jest, żeby strop na przykład ogrodzić się dookoła stropu, czy też schody, używamy takich właśnie uchwytów. Musiałem chwilę przerwać. Tak, tutaj dajemy na tej długości, powiedzmy mamy tu 4 metry, damy sobie 3 sztuki, przyjdzie na to deska szalunkowa jako poręcz i będzie grało. To się wkłada jeszcze tą sztangę oczywiście, ale ją włożymy dopiero chyba jak zabetonujemy, bo nie będziemy mogli tam gruszką tutaj w ogóle podjechać, żeby beton po prostu wylać. Także będziemy to sobie przykręcimy już teraz, ale te długie włożymy dopiero jak będzie zalane już betonem w ścianach. Ok, to my działamy. Tym wiercimy, tym przekręcamy. Wiertło dziesiątka, śruby do betonu, tak wyglądają. Na nos 15. Także wszystko gra i buczy. A teraz pokażę Wam, jak silikonujemy cokoły tutaj, które żeśmy wcześniej montowali dookoła hali. Czym, jak i co trzeba zrobić. Właśnie słońce wyszło przy okazji. I zrobiło się nawet przyjemnie. I tak oklejamy taśmą.
Żeby można było zagruntować, bo trzeba to zagruntować takim specyfikiem. Zaraz pokażę, jak to wygląda. To już jest zagruntowane. Widać, kolor się różni, dlatego nie możemy tego, że tak powiem, pobrudzić. Miejsca, gdzie nie wolno tego pobrudzić. Tak to wygląda, tak oklejamy. Teraz pójdę Wam pokażę, jak wygląda ten materiał do gruntowania. A materiał do gruntowania wygląda tak. To jest jakaś firma Sika, nie wiem, czy znacie. Tego używamy od zawsze, właśnie żeby to zasylikonować. W sumie teraz nie wiem, czy to jest silikon, czy silikon budowlany. O właśnie, a tutaj mamy materiał, którym silikonujemy. Też Sika, Sikaflex Pro 3 Purform. Tak się nazywa. W sumie wykonuje się tą pracę tak samo jak silikonowanie. Też trzeba później wodą skropić z mydłem, czy tam z mydłem. Z płynem do naczyń na przykład. I tak wygląda już po zasilikonowaniu. Tutaj trochę cień pada, może pokażę, gdzie cienia aż tak nie widać. O, tutaj. Tak wygląda to. Tak musimy to zrobić. Ja akurat tego dzisiaj nie robię, robi to kolega. Ale robi to ładnie. Trzeba przyznać, że jest bardzo ładnie zrobione. I tak we wszystkich miejscach. Tutaj na przykład. Bo to wiadomo, będzie pracować trochę. I po prostu no, metal inaczej pracuje, a beton inaczej pracuje. Dlatego w tych miejscach trzeba silikonować. A tutaj jeszcze nie jest zasilikonowany, ale już przygotowane, zagruntowane. Tak to wygląda. O czym trzeba pamiętać? Pamiętać trzeba o tym przy tym silikonowaniu, żeby po prostu była powierzchnia sucha. Nie robimy tego na pewno w deszcz. Jeśli trochę beton jest wilgotny, można, to mamy butlę z gazem. Można trochę przejechać, żeby woda ta z zewnątrz chociaż odparowała i też można zasylikonować. Tu pokażę Wam jeszcze, co robiliśmy w międzyczasie. Czekamy w dalszym ciągu na beton. Tutaj w tym miejscu, jak widać, kiedyś tam przyjdzie fasada. Ona będzie przykręcona do tych tutaj elementów metalowych i żeby tutaj po prostu nie było odstępu, musieliśmy przykleić taką piankę. W sumie to jest taka sama pianka, jak używamy do dylatacji posadzki.
Czy to na hali, czy to też i w domu mieszkalnym. Ta jest akurat 2-centymetrowa, bo tutaj mieliśmy akurat odstęp 2 cm, lukę pomiędzy. Tutaj jeszcze nie mogliśmy przykleić, bo jest ścisk. Na razie czekam na beton. Jak zabetonujemy, przykleimy. To już mam naszykowane, docięte. To taka może informacja, że ona jest dość sztywna, ta 2-centymetrowa. Żeby ją trochę rozprężyć, trzeba ponacinać. Tak powiedzmy do połowy. I wtedy łatwiej ją jest przykleić. Nie robi nam się pałąk w każdym bądź razie. Tutaj przykleiliśmy centymetrową, bo akurat pasował centymetr. No i to tyle w sumie. Beton powinien już być w sumie, jest 13:07, ale jeszcze nie ma. Beton właśnie przyjechał, zalewamy ściany. Idziemy na rusztowanie i lejemy beton. I żeby nie było nam za łatwo, to oczywiście mamy tutaj taką przeszkodę w postaci tych stalowych elementów u góry. Trzeba je przy okazji omijać. Ten jeden jest prawie że na wprost tej ściany. Jak popatrzymy na ścianę i do góry, to prawie że na wprost. No ale dobra, jak sobie poradzimy. Jak ustawiliśmy ściany, to i wlejemy beton. I lecimy. I oczywiście wibrujemy w ścianach specjalny do tego mniejszy kaliber wibratora. Długi, żeby sięgnął do końca ścian. Tutaj mamy jakieś 3 metry. 3 metrowe są te ściany tutaj. Wystarczy chyba nawet do 5 metrów, także spoko. Tak wygląda, takie jest firmy. Normalne na 220, już kiedyś takie stare to widziałem gdzieś nawet na siłę były. Ale to odległe czasy. Lejemy dzisiaj ścianę do połowy, bo na raz to nawet jest niebezpiecznie, więc lejemy ścianę do połowy, a jutro będziemy mogli już zabrać te skośne stemple i szalować pod strop filigranowy. I tak lejemy ostatnie litry betonu.
Ściany są zalane, czego nie widać, bo jest dość głęboko. Tam jest ciemno w środku, więc nic nie widać. Pierwszy będzie odjeżdżał. I tak na dzisiaj to było tyle, ale bym się przewrócił. Tak zostawiałem budowę. Jutro sobie ściągniemy, rozmontujemy stemple skośne, rusztowanie i będziemy szalować. A wcześniej rano musimy jeszcze jechać na jakąś inną budowę, coś tam zabetonować. Nawet nie wiem dokładnie co jeszcze. Wiem tylko gdzie i to tyle. Dzisiaj wieczorem jeszcze idę, wieczorem jest godzina 15 prawie. Idę jeszcze oczywiście pobiegać. Jak wiecie, biegam. Teraz się przygotowuję do półmaratonu. To jest taki maraton, Drylander maraton. Jest on tutaj na niemieckim Bodensee. W sumie będzie na pograniczu trzech państw: Szwajcaria, Austria i Niemcy, jak się dobrze orientuję. Jeszcze nigdy tam nie biegłem. Będzie dość płasko, więc będzie i łatwo. Nie będę musiał biegać po górkach, jak to robię na co dzień. Więc może zrobię jakiś dobry czas. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to oczywiście łapka w górę. Wciśnij także dzwonek subskrypcji, a my widzimy się już wkrótce. Cześć!